Witam serdecznie, tak wyjątkowo dość późno, bo miałem tutaj właśnie aniołka mojej szefowej. Moja szefowa to jest moja siostra. Natomiast powiem wam, że no właśnie rozmawiałem z wujkiem odnośnie zwiększenia możliwości tego laptopa, nie? I z wujkiem tak myśleliśmy, bo tutaj po prostu no wyszło coś takiego, że Blendera nie było można uruchomić, bo jest przymała, jak to można powiedzieć, procesor nie obsługuje tych protokołów, bo w procesorze się znajduje po prostu procesor graficzny i jest po prostu ta grafika na procesorze tak nie za mocno wydajna. Dlatego jakbym chciał użyć mocy obliczeniowej z karty graficznej, która znajduje się, to znaczy z procesora, który znajduje się w procesorze głównym, to byłoby za mało pamięci operacyjnej. No i dlatego Blender nie może się uruchomić, bo procesor nie posiada takiego protokołu, który by umożliwiał uruchomienie tego typu programów graficznych. Po prostu jest za mało mocy obliczeniowej i nie jest to możliwe. Laptop jest praktycznie komputerem takim, z którym się podróżuje i nie robi się kosmicznych rzeczy, chociaż są laptopy z bardzo silnymi kartami graficznymi. No i tak właśnie myślałem z wujkiem i nadeszliśmy do wniosku, że jak kupię mocniejszy procesor, to będę musiał od razu większe chłodzenie do laptopa zagwarantować, bo będzie się bardziej grzał wtedy. A i tak to nie będzie wystarczająca moc obliczeniowa, żeby używać Blendera w laptopie. Że po prostu jeśli chodzi o laptop, to to jest komputer, który będzie po prostu używał programu, który nie wymaga aż tyle mocy obliczeniowej przy tworzeniu animacji, że to będą proste animacje robione, takie, które mniej wymagają mocy. To czasami robiłem takie rzeczy na laptopie, ale w innym programie. Tak po prostu uczyłem się.
No i natomiast do laptopa jest już zamówiona taka mega super pamięć z dzielnikiem 7, z opóźnieniami 7, że będzie bardzo wydajna pamięć. Uczynię z tego laptopa rakietę po prostu. Nie będzie mu brakowało pamięci, będzie miał bardzo elegancko, że ten laptop będzie przeznaczony głównie do obróbki, do tworzenia dźwięku. Tak sobie pomyślałem. Jeśli chodzi o animacje, to będą takie proste efekty animacji robione, które nie wymagają tak dużej mocy. Bo gdybym chciał zrobić coś takiego, to mógłbym przez Razera podłączyć kartę graficzną, która byłaby z boku laptopa. To coś takiego jak robią ci, co wydobywają kryptowaluty za pomocą koparek, która jest zbudowana z kart graficznych. To bym musiał użyć takiego Razera i podłączyć powiedzmy Quadro Nvidia pod tym laptopem. I dopiero wtedy by ten Blender mógł się uruchomić, bo system by zauważył, że ma bardzo duże wsparcie mocy obliczeniowej pochodzącej z karty graficznej. Ale stwierdziłem, że tak trochę głupio będzie wyglądał laptop, który będzie miał z boku kartę graficzną pod Razerem, podpiętą pod USB. I doszedłem do wniosku, że nie będę laptopem robił takich poważnych animacji, bo do animacji mam komputery stacjonarne, że na laptopie będę po prostu tworzył dźwięk i robił ewentualnie takie mniej skomplikowane animacje. Już takich prób dokonywałem jakiś czas temu. No i no, takie mam plany, że jak już po prostu bym już wyjechał z laptopem w góry, trudno jest mi powiedzieć kiedy, bo na pewno nie w tym roku, ale może za rok, jak wszystko się dobrze ułoży. I wtedy będę po prostu robił na laptopie w pięknym mega miejscu, które już wybiorę, dźwięk, podkłady dźwięków i takie mniej skomplikowane animacje. Taki mam właśnie plan. No, że to byłoby na tyle. Chciałem tak po prostu powiedzieć, jak wygląda ta sytuacja z laptopem, że laptop jest komputerem fajnym, ale bardzo dobrym w podróży.
Że jego priorytetem to będzie po prostu obróbka dźwięku. Programy muzyczne do tworzenia dźwięku, do modulowania dźwięku rewelacyjnie w tym laptopie pracują. No i więcej nie trzeba. No i trochę drobnych animacji, o, można tak powiedzieć. No i to byłoby na tyle w tym filmie. To taki wyjątkowy film, którym się chciałem z wami podzielić. Bo miałem tutaj aniołka i tak trochę się bardzo przeciągnął czas. No to hej, pozdrawiam was bardzo serdecznie, hej, pa. A jeszcze powiem wam, mojemu wujkowi się spodobał główny numer 3 komputer i kupił sobie taką samą płytę główną jak w głównym numer 3. Z minimalną różnicą, już miał po prostu gotowy radiator na sekcję zasilania. No fajnie tak po prostu powiem wam. No to hej, pa.